Dzień dobry, cześć Aga.
Cześć Michał.
Witamy Cię serdecznie na kolejnym odcinku naszego podcastu, wideo podcastu Marketingowy Kwadrans. Podcastu, w którym razem z Agnieszką rozmawiamy o marketingu. Aga?
Marketingu przemysłowym.
Czasami ocierając się oczywiście o inne marketingi, bo nie, ciężko nie, nie ocierać się tak naprawdę. E, dzisiaj na tapet bierzemy sobie marketing offline'owy. Marketing, który w marketingu przemysłowym wbrew pozorom, mimo całej technologii i cyfryzacji, cały czas zawiera znaczącą część naszego budżetu, czasu i jest jednym z głównych elementów prac marketingowców, żeby wspierać sprzedaż. To jakie mamy możliwości działania marketingu offline'owego? Aga, z twojego doświadczenia, z tego, co ci się podoba, co jest, co jest fajnego do zrobienia.
Jeżeli chodzi o marketing e, offline'owy, jakie mamy możliwości, no to cały szereg można tutaj wymienić.
Mhm. Mhm.
Na początku na pewno większość osób, które pracuje w marketingu B dwa B, powie, że to są targi, e, konferencje, wszelkiego typu wydarzenia.
Mhm.
Tam, gdzie jest networking też, no nie? To jest jedna z takich rzeczy.
Tak. Tak.
Wymieniać, czy powiesz ty kolejne?
E, wiesz, no oczywiście, no to oprócz tych targów mamy wszystkie drukowane media, czasopisma branżowe i to jest chyba ta przestrzeń, która jak chodzisz powolutku do lamusa.
Tak.
No, mamy przede wszystkim różnego rodzaju broszury, ulotki i te małe wizytówki.
Mhm. Mm. Też.
Oprócz tego, o czym będziemy dzisiaj na pewno mówić, to, że jednym z takich elementów, które warto rozważyć, jeżeli chodzi o marketing offline'owy, to są billboardy.
Też to są wszelkiego typu warsztaty dla klientów, warsztaty, aby podtrzymywać również tych klientów i utrzymywać z nimi relacje.
Mhm.
A oprócz billboardów jeszcze bym wspomniała o działaniach dotyczących takich nietypowych działań, jak działania na przykład tradycyjnej poczty, marketing partyzancki, tudzież ewentualnie działania w radiu. Ale o tym podyskutujemy i wymienimy się swoimi doświadczeniami.
To co, zaczynamy od tego, co po prostu zawsze musi się prze, e, pojawiać w rozmowach marketingowców przemysłowych, czyli targi i konferencje. Chociaż ten temat dosyć mocno już zaopiekowaliśmy, ale targi to jest, ten, to jest ta przestrzeń offline'owa, w której e, mm, znacząco pozyskuje się leady, bądź jest to ta przestrzeń kontaktu z e, klientami, prawda?
Mhm.
E, tak, i zapraszamy do wysłuchania wcześniejszych naszych odcinków o targach, e, bo tam tych, też bardzo wiele praktycznych rad dajemy, jak do tych targów się przygotować.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o same targi, to tutaj bym powiedziała o systemie em, zapisywania e, tak zwanych leadów na naszych jakichś urządzeniach bądź w wersji analogowej.
Mhm.
Bo wielu marketingowców wykorzystuje mimo wszystko jeszcze papier i spisuje sobie notatki targowe na ręcznie, ale też warto pomyśleć o tym, żeby zainstalować również do tego aplikację bądź skanery wizytówek, które też są w połączeniu z różnymi, jeżeli ktoś ma, z różnymi C R M-ami, żeby od razu taki potencjalny lead trafiał nam do C R M-a, tudzież jakiś handlowiec, który chciałby mieć od razu dany kontakt w swoim telefonie, no to też może taki skaner wizytówek do tego wykorzystać.
Mhm. Mhm. Dokładnie. Boże, to się wy... Tak, więc jeżeli już jesteśmy na tych targach, to tym elementem, który jest nieodzownym i często wykorzystywanym i jednym z tych elementów na checkliście, to jest to, że my musimy mieć drukowane materiały.
Mhm.
Drukowane materiały, które wykorzystujemy dając klientom w trakcie targów, bądź jako bardzo ważne narzędzie dla handlowców podczas ich wizyt. To jest ten element, który jest tym elementem środka naszego lejka, prawda?
Mhm. Mhm. I takimi dodatkowymi elementami, które w tych materiałach drukowanych mogą się znaleźć, żeby mierzyć w ogóle konwersję, no to dobrze dodawać kody Q R. Natomiast różne są opinie o bezpieczeństwach dotyczących kodów Q R.
Mhm.
E, Na pewno warto przyjrzeć się, jak, jaką firmę wybieramy do generowania tych kodów Q R.
Mhm.
Również one są umieszczane czasami na eksponatach, żeby łatwiej było dany konkretnie model później sprawdzić sobie też na stronie internetowej. No i tutaj trochę zahaczam o ten marketing offline do online'u, no ale to jest też dzisiaj też nieodzowne, żeby mm, wyeliminować te działania dotyczące tylko i wyłącznie tego marketingu offline bez y, online'owego, on, online'owych działań, bo tą konwersję jak w jakiś sposób trzeba mierzyć, a umówmy się, mierzenie działań tylko i wyłącznie z marketingu offline na podstawie własnych obserwacji, no to to nie jest mierzenie, nie?
Mhm. Mhm. No to nie jest mierzenie. No w ogóle ta, ta przestrzeń w ogóle styku offline'u z online'em to jest coś nad wyraz e, ciężkiego, dlatego że targi my możemy sprawdzić, czy działają, bo jesteśmy w stanie zweryfikować, czy ile osób odwiedziło nasze stoisko.
Mhm.
E, możemy stworzyć dodatkowe materiały w trakcie, więc to jest jakaś dodatkowa wartość. Mamy te lidy, te notatki targowe, o których wspominałaś.
Ale już z printem jest inaczej. Oczywiście, jeżeli jest to narzędzie dla e, działu sprzedaży, czyli ta broszura, którą, z którą idzie i na podstawie której tłumaczy e, często e, swojemu klientowi, który bardzo często nie jest przyklejony do komputera, bo pracuje często na zakładzie, jest to utrzymaniowiec ruchu, e, jest to kierownik magazynu.
Mhm.
To są narzędzia, które mogą pomóc, wesprzeć, zaznaczyć te główne elementy, przejść przez jakiś proces, dać jakąś możliwość usystematyzowania pracy i wiedzy dla działu sprzedaży. To tak na przykład ja mam bardzo duży problem z weryfikacją inwestowania w print, nie? Bo
Tak, i to wiele osób potwierdzi, że to nie tylko i wyłącznie chodzi o katalogi, e, czy też ulotki, które są rozdawane, ale również o wszystkie rzeczy, które inwestujemy w artykuły, na przykład artykuły sponsorowane, tudzież reklamy drukowane.
mhm. Mhm. Mhm.
E, Trudno czasami zmierzyć e, ich istotność, bo uwaga, to nie chodzi tylko o umieszczanie tego w artykuła, tych artykułów w prasie, mm, nie wiem, utrzymanie ruchu, czy też w innych e, tego typu periodykach, ale też chodzi o reklamy, które albo artykuły sponsorowane, które są w bardzo, w takich bardzo popularnych e, czasopismach i nie chcę tutaj ich wymieniać.
Mhm. Mhm.
Oni czasami do nas nagminnie dzwonią, żeby umieścić tam artykuł sponsorowany bądź reklamę, ale jak to zmierzyć później e, dokładnie, czy ktoś z tego konkretnego artykułu bądź reklamy dzwoni do firmy?
Mhm.
No.
No, to jest chyba, mieliśmy kiedyś nawet tak, taką rozmowę prywatnie, że e, to ma sens, jeżeli to jest połączone na przykład z tym, że tą część jak gdyby pracy redakcyjnej przejmuje na siebie redakcja, potrafi na przykład pomóc przygotować wartościowy materiał, który będziemy mogli wykorzystać. Jeżeli to jest kupno tylko i wyłącznie reklamy, to z tym jest problem. Chyba, chyba że periodyk, do którego decydujemy się podjąć decyzję, reklamy tam publikują, bądź wywiady są tam publikowane z naszymi klientami. Bo jest duże prawdopodobieństwo, że jeżeli na przykład jest to wydawnictwo, dajmy na to logistyczne, które raz w roku publikuje wywiady i w wywiadach są na przykład dyrektorzy firm logistycznych, którzy przy...
Mhm.
to oni później sami będą chcieli zobaczyć, jak wypadli. Więc jeżeli tam umieścimy reklamę, to jest, bra... jest duże prawdopodobieństwo, że te osoby będą miały styczność z naszą e, twórczością i z naszą ofertą, z naszymi jakimiś e, elementami tych hooków, gdzie będziemy chcieli e, te osoby skierować.
Mhm.
Ale zwykłe czasopisma, nawet bardzo fajnie redagowane, bo naprawdę mamy dobrej jakości periodyki, jeżeli chodzi o e, produkcję, ale one niestety no, nie dają mi możliwości obronienia wydania kilku tysięcy złotych za artykuł.
Mm, to prawda.
Nie?
Chyba że je- jeżeli chodzi o mierzenie, to też jest taka kwestia, że czasami robi się coś takiego, że umieszcza się numer telefonu albo na, właśnie albo na tej reklamie, szczególnie na reklamie, który jest reklam, e, tele, numerem telefonu dedykowanym do i przypisanym właściwie do tej reklamy, żeby zmierzyć jakąś konwersję.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i wtedy można ewentualnie powiedzieć, o, klienci do nas raz w miesiącu dzwonią, bo pewnie zobaczyli tą reklamę w, w gazecie X Y Z, nie?
Mhm. Mhm.
Są, są, to, są na to jakieś sposoby, ewentualnie umieszczenie na reklamie też kodu Q R, no ale ten kod Q R to w wielu miejscach się będzie nam e, pojawiał, czy też właśnie tak jak wcześniej była mowa o broszurach, targach, na wizytówkach, e, na eksponatach, na, na reklamach również, na billboardach też, na autach, e, bo też o tym można powiedzieć, że auto, auto to też jest reklama w B dwa B.
Mhm. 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 Tak. Offline'owa to jest jak najbardziej, tak. To jest ta przestrzeń.
No i to, o tym byśmy musieli też sporo porozmawiać, jak handlowcy reagują na oklejenie własnych samochodów.
Mhm.
Bardziej mi tutaj pasuje oklejanie aut dostawczych, tam gdzie można coś dodatkowego umieścić, oby to nie było dostarczamy bezpieczeństwo, bo ostatnio miałam zagwozdkę.
No. Mhm.
Co ta firma robi? Nazwa nieznana dla mnie, ale dostarczają bezpieczeństwo, ale jakie, nie?
Dostarczałem bezpieczeństwa.
Hmm.
To może wiesz co, militarna była firma. Hm.
<laughs>
No może być.
Mm.
Posłuchaj, no to no, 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 no faktycznie w ogóle jest z printem jest tak, ale możesz to zrobić, jeżeli faktycznie na przykład każde zapytanie będziesz próbowała tak zinfiltrować, przepytać, zmierzyć tą atrybucję każdego zapytania, które przychodzi na stronę internetową bądź na telefon. Jeżeli ktoś ci powie, no przeczytałem akurat artykuł w czasopiśmie X, jeżeli faktycznie się okaże, że to przyczyniło się do podjęcia przez kogoś decyzji, bądź decyzji zakupowej, bądź decyzji, żeby w ogóle zacząć interesować się naszymi produktami, to faktycznie jesteśmy to w stanie zrobić. Tylko niestety z printem jest tak, że ma ograniczoną ilość przestrzeni, przez to jak gdyby cennikowo ta przestrzeń jest dosyć droga, a najlepsze oferty, które są już zaczynają być rozsądne, dzieją się na tydzień przed wypuszczeniem do druku, kiedy przestrzeń jest do uzupełnienia i mamy telefon: Panie Michale, no to jest super okazja, mamy ostatnią, trzecią okładkę i tylko dwa i pół koła, nie? Podejmie pan decyzję, a ja mówię, kurczę, nie mam tego zaplanowanego, no nie wiem do końca, co tam jest w środku. No faktycznie, oni niby dziesięć tysięcy za to biorą, ale I, i, no i się tak zdarza, że czasami po prostu nie podejmujemy tej decyzji, bo czujemy się za bardzo naciskani, bądź nam to nie wchodzi właśnie w te ścieżki, um, um, tą, tą drogę naszego klienta, którą sobie opisaliśmy, albo nigdy nie dostaliśmy informacji zwrotnej z rynku, że warto.
Mhm.
Chyba że print jest elementem jakiegoś miksu, bo teraz coraz częściej jest tak, że wydawnictwa mają swoje konferencje, mają swoje strony internetowe.
Mhm.
I jeżeli to jest w jakimś rozsądnym pakiecie i jeszcze do tego mamy jakąś dodatkową wartość w postaci na przykład właśnie współtworzenia kontentu, no to why not? Nie?
Mhm.
Tylko wtedy nie mówimy o dwóch tysiącach, bo to może się okazać, że progiem wejścia jest sześć, dwanaście, czternaście, dwadzieścia, jeżeli jeszcze jest to z konferencją, jeszcze jest to z prelekcją i zaczyna być, i wiesz, i wtedy mamy publikację, reklamę, artykuł sponsorowany, newsletter, który jesteśmy w stanie sprawdzić, bo ostatnio na przykład e, puszczałem newsletter z zaproszeniami e, na targi i faktycznie kilka osób się odezwało i one były przez portal, który sprzedaje banery robione i zatrybiło, czyli zadziałało, czyli faktycznie ludzie czytają i, i może mają większy jak gdyby click to rate, click to open, czy cokolwiek, żeby to zweryfikować i sprawdzić.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
U mnie to zadziałało, więc wtedy warto, tylko że niestety progi już się zwiększają, nie?
Mhm.
Wejścia.
No i tutaj się pojawia nasze pytanie, to zależy, jaki mamy budżet, to zależy, e, na której stronie chcemy być też w tym e, właśnie danym periodyku.
Mhm. Mhm.
Jak patrzymy na te działania, jakie mamy wcześniejsze doświadczenia, e, na jakim jesteśmy etapie w tym marketingu, że możemy coś sobie porównać i na ile mamy budżet taki, że nas to nie zaboli i firmy to nie zaboli, że jak wydamy i jak się nie, nie będzie z tego żadnego tam albo minimalny zwrot z inwestycji, no to tam też to przełkniemy. Natomiast jeszcze kwestia taka dotycząca tego miksowania, no to ten miks w tym właśnie ten offline i online naprawdę mocno się tutaj przenikają i wątpię, żeby była jakakolwiek organizacja dzisiaj, która tylko i wyłącznie stawia na marketing offline'owy. Wydaje mi się to zbyt ryzykowne.
Mhm. To tak samo jak w, ryzykowne stałoby się inwestowanie tylko w digital w przemyśle.
Mhm.
Dlatego, że no, webinaria wszystkiego nie załatwią, nie? Case study, wideo wszystkiego nie załatwią. Ludzie też jak gdyby potrzebują czasami dotykania różnych treści, tylko że my musimy o, o jednej bardzo ważnej rzeczy pamiętać, że teraz No tych osób, które podejmują decyzje zakupowe, jest coraz więcej w wieku trzydziestu, dwudziestu kilku, trzydziestu, czterdziestu lat, osób, które już inaczej konsumują treści, nie?
Mhm.
No, ale to nie zmienia faktu, że w tym swoim miksie warto rozważyć właśnie to, żeby mieć ten offline ogarnięty, czy konferencje, targi, druki, może jakaś współpraca z periodykami. Do tego jeszcze bardzo fajną rzeczą może być spersonalizowana korespondencja pocztowa, nie? Gdzie nagle mamy ktoś, dokument, list trafia na, do nas na biurko i jak czytamy i faktycznie jest do nas skierowany, w szczególności w takich działaniach account-based marketingowym, gdzie wiemy, do jakiego klienta chcemy dotrzeć z konkretną rzeczą i wtedy naprawdę warto poświęcić na to trochę czasu.
Prawda? Tak. Dokładnie. Mhm.
Innym bardzo fajnym elementem to jest, jeżeli mamy w dużym mie- w jakimś miejscu skupienie firm, na przykład jest to jakaś specjalna strefa ekonomiczna, jest jakiś park przemysłowy, można rozważyć outdoor, prawda?
Mhm. Mhm. Czyli billboardy, które wskazują, nawet bym powiedziała, jak dojechać do firmy, który jest de facto billboardem informacyjnym, ale już komunikującym o tym, jakiego rodzaju jest to firma, bądź co w tej firmie się znajduje.
Mhm. Mhm.
I tutaj dotykamy właśnie te, tej kwestii billboardowej, że naprawdę bardzo ważna jest lokalizacja, umiejscowienie tego billboardu, e, nawet jak te, e, rodzaj tego billboardu, mm, no i jak on długo też wisi, no bo to też wszystko zależy od ceny, nie?
Mhm. I kreacja. Mhm.
Ym, no.
Tak, i kreacja, czyli to, co my tam po prostu zrobimy, żeby to pojawiło się i z, na przykład wyobraźcie sobie, że odbywają się targi, czyli mamy jeden działanie offline'owe, które jest szansa, że przy, przyniesie nam ludzi, więc ci ludzie muszą na te targi dotrzeć, więc o Jezu, się pojawił bąbelek. <laughs> Dwa, musi być w jakiejś przestrzeni skupione, czyli ci ludzie gdzieś dojeżdżają, więc na przykład na, jeżeli to są na przykład targi we Warszawie, na Darzynie i mamy drogę ekspresową bądź autostradę i tam są billboardy, można rozważyć, żeby mieć właśnie przestrzeń w trakcie tej podróży, żeby ludzie mieli okazję się z tym zapoznać.
Mhm.
No i jeszcze sama, sama, sam billboard, który bądź jakiekolwiek oznakowanie, jakieś plakaty, które się w przestrzeni targowej e, znajdują. Tak samo jak można to połączyć już z online'em, czyli na przykład reklamą targetowaną w przestrzeni Na przykład w mediach społecznościowych, bo ludzie tego Facebooka, Instagrama, TikToka czy LinkedIna w, w danej przestrzeni, w danym okresie.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie tak.
Mhm.
E, Wracając jeszcze do tej poczty, o której powiedziałeś, e, to jest działanie dzisiaj, e, które można by było powiedzieć właśnie, że takim nietypowym działaniem marketingu offline'owym.
Mhm. Mhm.
Powrót trochę do korzeni, do tego, co już kiedyś było, czyli te korzenie, które kiedyś poczta była normalnie wykorzystywana i to było normalne, ale dzisiaj może być pozytywnym zaskoczeniem, bo w tej dobie cyfryzacji, gdzie mamy bardzo dużo elementów e, w tym świecie cyfrowym, no to to może być miła, e, miła niespodzianka, bym powiedziała, albo zauważenie, zauważ nas, zobacz, robimy to trochę inaczej, nie?
Mhm. Mhm. Tak. I nie tylko z kartkami świątecznymi.
Mm, No i to wtedy można, z- można też e, zadedykować, zaadresować do osoby personalnie właśnie z imienia i nazwiska, a nie na adres tylko ogólny firmy. No.
Dokładnie, dokładnie.
To jest też bardzo e, e, ciekawe e, działanie, ale jeszcze tak z tych działań takich nietypowych, jakbyśmy powiedzieli sobie, to spotkałeś się kiedyś z takim hasłem jak marketing partyzancki?
Tak, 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 tak.
No.
Guerrilla marketing.
I co myślisz, że w B dwa B się to sprawdza?
No pewnie, żeby się sprawdziło, tylko że to jest kwestia tego, że jednak po pierwsze marketing wymaga pewnego polotu i odwagi, której może brakować decydentom, nie tyle marketerom, co decydentom, żeby coś takiego zrobić, bo to nie jest tylko i wyłącznie na przykład, nie wiem, w męskich toaletach, w pisuarach ułożenie bramki, w którą można celować.
Mhm.
To są różne rzeczy są, a czasami no, wymagałoby odrobiny dystansu też do siebie, nie? A...
No i teraz jeszcze tak to e, kończąc e, ten marketing partyzancki, na ile to jest przemyślane i na ile to jest zaplanowane, na ile to może być czasami po prostu jakiś e, niewypał, który sprawi, że te działania obrot, obrót, będą miały taki obrót, że przyniosą pozytywne efekty dla naszej organizacji.
Mhm. Mhm.
To co? Jeszcze o tym marketingu dyskutujemy, czy podsumowanie?
Podsumowanie, bo to jest, to wiesz, z tym, tylko już tak wracając do tego partyzanckiego, to jest tak trochę jak z R T M-em, nie? Czyli real time marketingiem. Że może zatrybić, możemy pojechać na fali, a możemy też zbańczyć, nie?
Bardzo trafne. No. Mm.
Marketing offline'owy. Podsumowując, warto przeanalizować wszystkie działania, wypisać sobie plusy, minusy, przeanalizować budżet, przeanalizować nasze zasoby, na co możemy postawić w pierwszej kolejności, wybierając targi z rozwagą, nie na wszystkie, ale na jakie i o tym już dyskutowaliśmy.
Mhm.
Jeżeli chodzi o prasę drukowaną, to też rozważyć, jaka to ma być prasa, gdzie, jaki nakład, gdzie okładka, czy artykuł sponsorowany, czy też krótka reklama.
Mhm.
Jeżeli o billboardy, w jakich miejscach, lokalizacja, czas tego umiejscowienia, no i nie wspomnieliśmy o reklamach ani w telewizji, ani w radiu. Mm, może na inny, na inny temat.
Ale to może na inną mowę. Ale je, je, tak bym dodał do tego, co słusznie wypunktowałaś, no i przede wszystkim do kogo to kierujemy.
Tak.
Albo demograficznie, wiekowo możemy niekoniecznie trafić z offline'em, a z drugiej strony offline'em możemy trafić do tych, do, którzy nie mają na co dzień dostępu pełnego do komputera, bo może akurat często ich praca wymaga pracy fizycznej, bądź jest to praca, która cały czas jest w ruchu i może być ciężko, nie?
Aha.
Nie?
Tak, najlepiej łączyć. No i jeszcze te warsztaty, które są dedykowane e, zarówno z kompetencji twardych, czy też z kompetencji tak zwanych miękkich dotyczących komunikacji, dedykowane warsztaty dla dekarzy, na przykład dla automatyków, integratorów.
Mhm. Mhm.
No a odnośnie reklamy to i tych działań telewizyjnych, to jest bardzo ważne, gdy mamy działania dotyczące marketingu B dwa B do B dwa C, bo to też bardzo istotna i pomocna kwestia.
Mhm. Dokładnie. Czyli trakujmy, sprawdzajmy ze zdrowym rozsądkiem i bawmy się marketingiem.
Tak.
Dzięki serdeczne, Aga, dzięki Wam.
Dzięki, pa!
Boże, coś się wydarzyło. Okej. <laughs> Miałem małe... Coś mi wyskoczyło na ekranie. Coś, widzisz, dzisiaj jakoś tam mruga mi w ogóle. Ty żyjesz?
Ja żyję.
Okej. <laughs> Dobra, to to się wytnie. Okay.